Znajdujemy się w Miłkowie przy pożarze budynku mieszkalnego wielorodzinnego, trzykondygnacyjnego. Zgłoszenie mieliśmy o piętnastej czternaście o, o pożarze mieszkania w budynku mieszkalnym. Zadysponowane zostały ochotnicze straże pożarne i Państwowa Straż Pożarna do zdarzenia. Po przyjeździe okazało się, że budynek już w pewnym stopniu jest objęty pożarem. Są, tak powiem, z każdej strony wychodzi dym, poddasze jest drewniane, kryte papą, drewniane. Także miejscowa straż zadecydowała o dysponowaniu pozostałych sił i środków z terenu powiatu jeleniogórskiego.
No właśnie, bo ten pożar się dość rozprzestrzenił, chyba nie było łatwo go opanować.
Czy nie było łatwo ze względu na to, że była taka przestrzeń, strych drewniany, tak jak wspomniałem, kryty cały ten, ten akurat budynek był drewniany i kryty papą.
E, Jest to budynek wielorodzinny, czy ktoś znajdował się w środku? Trzeba było kogoś e, ewakuować, udzielić pomocy?
Po przyjeździe straży pożarnej żadny, żadna osoba nie znajdowała się w budynku. Zostały, same wyszły przed przybyciem straży pożarnej.
Mhm. E, je- Ile jednostek e, straży brało udział w akcji?
W akcji brało udział osiem jednostek straży pożarnej. Z tego jeszcze do, dodatkowo dojedzie samochód z butlami, z zapasem aparatów powietrznych z Wałbrzycha. Jeszcze dojeżdża, żeby uzupełnić nam, bo w tej chwili, tak powiem, z całego terenu mamy butle puste, można powiedzieć.
E, Czy przyczyna wybuchu tego pożaru jest już ustalona?
E, przyczyna na pewno nie, no była policja, policja będzie tutaj, tak powiem, badała, co się stało. E, trudno nam powiedzieć. Mieliśmy, tak powiem, trudną sprawę ze względu na to, że, że, że to budynek, środek budynku się palił, a do tego budynku są przyłączone pozostałe budynki i trzeba było przede wszystkim działać obronnie na pozostałe budynki, które, że tak powiem, budynek jest w kształcie litery L. Dodatkowo jeszcze z tyłu dobudowany był następny budynek i do tego następnego budynku jeszcze pomieszczenia, to znaczy cały budynek drewniany gospodarczy. Były to dosłownie, tak powiem, kompleks budynków, a w tej chwili, tak powiem, ten skończyło się na szczęście na, na budynku tym jednym i to właśnie centralnym, środkowym, który był najbardziej palny.